Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir. Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir. Joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon,
Fidget Night. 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 Fidget Night.
Do you think about me when you're all alone? The Things we used to do, we used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. I could be the one to set you. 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 I, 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 I,
Rinse out, drop that low.
Mięśnie jak skały, fale się odbijały. Postura koszykarza, świat dla niego był za mały. Dziewczyny wciąż się przy nim śmiały, to lubił. Dziewczyny się przy nim nie śmiały, on mówić.
Tylko w jednym celu wciąż przemierzał kontynenty. Na Insta licznik się przekręcił, kiedy zrobił selfie. Dziewczyny mdlały, gdy niby niechcący puszczał ręcznik piłka, żeby mu się przyjrzeć, a stanęła na obręczy.
Europa, Ameryki, przez Australię do Afryki. Nie musi znać języków, żeby poznawać języki. On tylko ją zaliczył, to się liczy i się zmył. Nawet nie wiedziała, że to był, był, był.
Halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa tutaj zgromadzonych. Nie myślałem, że jak przyjadę, że będzie taka zadyma tutaj. Prawie jak najechać, żebym bzdur później nie opowiadał. Przede wszystkim chciałem się przedstawić, nazywam się Emil Kaźmierczak, jestem produkt menadżerem, kierownikiem sprzedaży w firmie Claas. Odpowiadam za te oto piękne ciągniki, które dzisiaj mają tutaj swoją premierę. Jeśli chodzi jeszcze o firmę Kalchem, z firmą Kalchem współpracujemy już od wiele, wielu lat i podobnie jak firma Claas mamy tą samą wizję. Chcemy, ażeby nasi klienci, czyli żeby Państwo mogli być najlepsi na swoim polu. I dlatego chcemy dostarczać Wam takie produkty, które będą spełniały Wasze wymagania, która zawsze staje na wysokości zadania i jest frontem do klientów. Jeśli chodzi o ciągniki, jest to nasza najnowsza seria Axos. Axos może jest to kontynuacja produktu, który był dostępny jakieś dziesięć lat temu. Axos trzy to był ciągnik znany z tego, że miał bardzo dobry uciąg, miał mocny podnośnik i miał drzwi otwierane do przodu o sto osiemdziesiąt stopni z możliwością blokady. I tak samo jest tutaj. Jest to ciągnik o kołach, które mogą mieć trzydzieści osiem cali, czyli dzięki temu może być bardzo sprawny, jeśli chodzi o uciąg w polu. Dodatkowo, jeśli chodzi o prace podwórzowe, drzwi otwierane do przodu z możliwością blokady, tak żeby łatwo było do niego wsiadać i wysiadać. A to, jak łatwo się do niego wsiada i wysiada, sprawdzimy dzisiaj podczas konkursu, może bez noża, ale ze sznurkiem, i zobaczymy, jak szybko da radę przeciągnąć ten sznurek przez wszystkie otwieralne otwory szklane i zobaczymy, czy rzeczywiście z tego, co opowiadam, można tak szybko do niego wsiadać i wysiadać. Seria Axos trzy to, to cztery ciągniki o mocy od dziewięćdziesięciu dwóch do stu dwudziestu koni. Jednostka, która napędza te ciągniki, to silnik F P T o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra, cztery cylindry. Jeśli chodzi o przekładnię, ciekawa przekładnia, sześć biegów, Rewers elektrohydrauliczny z możliwością w opcji parklocka albo rewers mechaniczny. Do tego podnośnik elektrohydrauliczny o wartości udźwigu pięć tysięcy trzysta kilogramów.
Chyba ten zestaw pasuje. Przejdziemy do przodu. Już jedną rzecz powiedziałeś, że jest idealnie skomponowany. Dlaczego? Czemu ten ciągnik tak dobrze pasuje do tego siewnika?
Ogólnie to jest ciągnik naj... To są komponowane z systemem nawigacji G P S Claas Connect, tak? I poprzez złącze ISOBUS idealnie się łączą z siewnikami Horsch lub siewnik Horsch.
W dobrym miejscu, myślę, już mieliśmy premierę ciągników, to ja zapowiem, niestety tutaj Państwo nie będą widzieli tej maszyny, ale zapowiem również kolejną premierę e, Maestro T V.
O T S O, fabryka hitów tak jak F S O.
Państwo, mówiłem, że będzie niespodzianka. Zapraszam tutaj na zewnątrz, ze środka na zewnątrz zapraszam. Jest niespodzianka. Także drodzy Państwo, chciałbym Wam zaprezentować przetrząsacz firmy Claas Volto sześćdziesiąt pięć o szerokości roboczej sześć czterdzieści metra. Jest to przetrząsacz sześciokaruzelowy. Powodują to, że materiał, który jest pobierany przez przetrząsarkę, jest lepiej rozrzucany, tak? Dokładniej, który...
Prezentowana maszyna Liner dwa siedemset, szerokość robocza od sześć osiemdziesiąt do siedem czterdzieści. Co charakteryzuje tą maszynę? Hermetycznie zamknięta y, głowica kąpieli olejowej. Co nam to daje? Że serce tej zgrabiarki nie jest narażone na żadne zabezpieczenia i nie wymaga żadnej konserwacji. Druga ważna rzecz, zęby zgrabiarki ustawione pod kątem dziesięciu stopni, co daje nam dobre podrzucenie.
Pięćdziesiąt oraz prasa Variant. Zapraszamy Jarosława.
Oddajemy Ci głos, Jarku.
Dziękuję ślicznie. Drodzy Państwo, każdy tego potrzebuje. Jednak jak nie trawa, jak nie siano, to oczywiście słoma. Dlatego sprzęt do każdego gospodarstwa. Czyli prasa zmiennokomorowa firmy Claas, wariant pięćset sześćdziesiąt R C. Proszę Państwa, przyczepa samozbierająca marki Gargos i po raz kolejny Jarek Karpiński. Proszę bardzo, Jarosław. Czekamy jeszcze, żeby traktor... O, dziękuję. Drodzy Państwo, nowy produkt.